Szybka recenzja odkurzaczy ilife V pięć Pro i A cztery. Oba jeździły po tej wielkości dywanie i wykładzinie. Oczywiście wszystko było odkurzane wcześniej na czyściutkim dywanie. Były włączone oba odkurzacze. I oba odkurzacze jeździły około dziewięćdziesięciu, nie, pięćdziesięciu minut. No i V pięć Pro zebrał nam tyle brudu. I tutaj jakieś drobinki. A A cztery ze szczotką zebrał nam tyle. Zebrał tak ze cztery razy więcej. Tak na oko. Do tego na szczotce nakręciło mu się tyle kłaków. I dodam, że oba jeździły po czystym dywanie. Szczerze, bardziej mi się podoba ten A cztery, bo ten ze szczoteczką dużo, dużo, dużo więcej zebrał kłaków. Wcale nie był głośniejszy. Jak ktoś mówi, że jest głośniejszy, to nieprawda. Jest tak samo cichy jak ten Pro V pięć. No nie wiem, bardziej mi się podoba ten, jeżeli ktoś ma dywany. Polecam.